Cześć, witajcie, z tej strony Dajamondo. Witam was w drugim już odcinku poradnika do gry Skyrim. Dzisiaj zajmiemy się nabijaniem umiejętności broni jednoręcznej. Ogólnie w tej serii poradników chciałem wam pokazać, jak nabić wszystkie umiejętności do 100. Pokażę wam, może jeszcze nie w tym odcinku, sposób uniwersalny na wszystkie umiejętności, ale tylko do 90, tak zwany sposób na złodziejaszka. No i znów kurier jak odcinek temu. O Boże. A, już to dostałem, tylko że tam to nie jest ten save, ale dobra. No to tak. Pierwszym sposobem na rozwinięcie broni jednoręcznej jest... mamy tutaj cienistego. Jego się zdobywa po przejściu Mrocznego Bractwa. Uwaga, żeby nie wykonać misji Zniszcz Mroczne Bractwo. I teraz bierzemy i go ciachamy. Jak widać... Ej, czemu on mnie bije? A, dobra. Mój błąd. Fuck, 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 fuck. No dobra, mamy mały problem. Już ja nie przeszedłem tych misji, tylko sobie przywołałem go kodem. Jak mówiłem, to jest save do poradników. No i najgorsze jest to, że on no nie do końca jest mój, dlatego mnie bije. Ale chodzi o to, że jeśli go macie na serio... O Jezu, nie mogę go nawet zabić. No to problem mamy. On jest jako przeciwnik, nie wiem, co zobaczymy. O, niestety. Dobra. Pozwólcie, że ja sobie wczytam zapis. No więc cały trik polega na tym, że jak widzicie, mu się bardzo szybko odradza życie. Wystarczy, że będziecie mu zadawać obrażenia, w tym czasie będzie wam się rozwijać umiejętność broni jednoręcznej. Ja mam ją rozwiniętą, tak jak resztę, ale w najnowszym update, no może nie najnowszym, jednym z ostatnich update'ów zostało to rozwiązane. Ja sobie mogę teraz zrobić tak i coś nie działa. A, ode mnie. No i mam teraz z powrotem na 15, bo dałem legendarną ten. No i zadając mu obrażenia, pewnie znów mnie zacznie bić. No jak widzicie, prawie mu teraz obrażeń nie zadaję. O, widzicie? I się rozwija pięknie. To jest jeden z najlepszych sposobów. Znów czytam. Na wszelki. No i dobra, to jest pierwszy sposób. Teraz, jeśli przeszliście już misję, o której ja oczywiście nie przeszedłem. Oj, no to trochę skopałem. Ale ciekawe, czy się da.
Chyba tak. Po misji Droga Głosu macie możliwość wejścia na Wysoki Hrothgar, który ja teraz zgubiłem. O, jest. Tutaj na to. Ja oczywiście mam odblokowane wszystkie lokacje, więc sobie tam wejdziemy. I teraz... O kurde. No to skopałem. Dobra, cała sztuczka polega na tym. To mi się dzisiaj poradnik nie udał. Cała sztuczka polega na tym. Wyjaśnię wam. Pokażę wam na kimkolwiek innym. Choć to może być trochę trudne. Znaczy no nie, może nie, że trudne, tyle że zróbcie to tam, na Wysokim Hrothgarze, ale wam pokażę, o co chodzi. Mianowicie, mamy tutaj ludzi. Teraz o, na przykład strażnik. Trzeba znaleźć jakiegoś strażnika. Znaczy, ja sobie znajdę jakiegoś strażnika. Tylko niech on się odwróci. Dobra. Teraz trzeba się ukryć. Jesteśmy w ukryciu, czyli oko jest zamknięte. Tylko, o, i teraz go uderzamy. Znaczy, w sumie, no to tak. A, Boże. Dobra. I teraz tak. O co tu chodzi? No bo mnie przyuważyli. Ale tu chodzi o to. No dobra. A, no tak, fuck. Tu chodzi o to, że mając ci mnisi głosu na Wysokim Hrothgarze, im się bardzo szybko odradza życie. Tak samo jak cienistemu i mają go dużo. Dzięki temu, jak go uderzymy, to no nic mu się nie stanie, ale będziemy zadawać damage czy tam, no, obrażenia i się rozwinie nam umiejętność. I tylko trzeba się skradać, bo jeśli nas przyuważy, to w sumie dostanie, no zacznie nas bić tak w sumie. <laughs> I dodatkowo rozwijamy tym skradanie też bardzo szybko. Nawet szybciej niż samą broń jednoręczną. Dobra, teraz damy im się chyba złapać. Mam hajs, to zapłacę. No. Dobra, dobra, no. Nie bij. O, no to zrąbałem. Chyba zostaje nam znów wczytać save'a. Jeszcze jest jeden sposób. Tylko do niego potrzebujemy kompana, którego też nie posiadam. No ale kompan, jak mu zadamy obrażenia, no to jest chyba najsłabszy sposób i najgorszy. I w sumie ma minus, taki dość duży i trzeba uważać.
Jeśli mamy kompana, możemy mu zadawać obrażenia. Jemu się nic w sumie tak nie dzieje zbytnio, jemu się odradza życie. No a przy okazji zadajemy te obrażenia, ale jeśli zadamy mu zbyt duże obrażenia, to on od nas odejdzie. Nie tyle co umrze, choć też możemy to spowodować, to po prostu od nas odejdzie. No bo po prostu powie, no nara, zadajesz mi obrażenia, nie? No po prostu musicie właśnie tak robić. No i tak właśnie na swoim kompanie, nie? Przepraszam, że za moje słabe przygotowanie do poradnika. Nie pomyślałem. Ale mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi. Jeśli przygotuję się następnego, to zrobię sprostowanie małe. Będzie to, nie wiem, jakieś 2,5, czy może tam, no coś takiego. I tam zrobię sprostowanie co i jak. No i to chyba byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. No, oceniajcie. Dawajcie jakieś komentarze. Byleby nie jakieś hejty, tyle, no choćby to były jakieś, mogą być to nawet jakieś wskazówki, bo bardzo chętnie posłucham. No właśnie, ocena. Najlepiej pozytywna. <laughs> I ten. Jak się wam spodobało, to subskrybujcie, bądźcie na bieżąco i do następnego razu.